Moi drodzy, Bóg jest miłością. Duns Scot, wielki myśliciel naszych czasów, mówił niegdyś, że Jezus szuka ludzi do współkochania. To znaczy przychodzi do nas również w tej katechezie i pyta się, czy chcesz kochać ludzi ze mną tak, jak ja ich kocham, a więc aż po śmierć. To jest pytanie przewodnie tej katechezy. Kochani, święty Augustyn mówił niegdyś takie oto zdanie: ważę tyle, ile kocham, nie tyle, ile posiadam, nie tyle, na ile jestem inteligentny, ale ważę tyle, ile kocham. Co to znaczy ważyć? To znaczy po prostu mieć w sobie sens życia, pewną logikę życia. Moje życie jest na tyle ważne, na tyle logiczne, na ile potrafię kochać. A w języku oczywiście Ewangelii kochać to znaczy dać siebie. Do jakiego stopnia można dać siebie? Abyśmy mogli odpowiedzieć na to pytanie, wystarczy spojrzeć na Abrahama, do którego Bóg w pewnym momencie mówi: daj mi twojego jedynego syna, jednorodzonego syna, pierworodnego syna, którym jest Izaak. I wiecie o tym, że Abraham właśnie składa w ofierze swojego jedynego, pierworodnego syna Izaaka. I w pewnym momencie Bóg mówi: wystarczy, już uwierzyłem, że jesteś w stanie dać mi twojego pierworodnego syna, ale ponieważ nie oszczędziłeś twojego pierworodnego syna Izaaka, wiedz, że wzbudzę tobie potomstwo, które jest większe, które będzie większe od ziaren piasku na plaży i od gwiazd, które widzisz na niebie. Kochani, to jest niesamowita scena, która pomoże nam zrozumieć, czym jest miłość. Nam czasami się wydaje, że Pan Bóg, który nas kocha, nie może żądać od nas naszego życia, żebyśmy Mu oddali nasze życie na własność. Zawsze próbujemy coś zachować dla siebie, ale gdy przyjrzymy się, jak jest to nasze życie, no, powstaje pewna wątpliwość, czy warto je zatrzymać dla nas i rzeczywiście nie uwolnić się od tego życia i nie podarować natychmiast tego życia Panu Bogu. Bardzo często jest to życie, w którym widzimy nałogi, czy picie alkoholu, czy jakiś nałóg narkotyczny, czy jakaś nieułożona seksualność. Widzimy życie czasami pełne zranień, lęków, depresji i tak dalej.
I mimo wszystko szatan próbuje nas namówić do tego, abyśmy zachowali to nasze stare życie. Trzymaj, bo w tym życiu jakoś potrafiłeś się ułożyć. Natomiast Pan Bóg mi mówi, ja nie potrzebuję tego twojego starego życia dla mnie, ale chcę Ciebie uwolnić od tego życia i dać Ci moje własne, wolne, piękne, nowe życie. Kochani, kiedy to zrozumiałem, oddałem moje stare życie Panu Jezusowi, a On dał mi nowe życie. I warto właśnie o tym pamiętać. Dlatego też możemy odwrócić to zdanie Abrahama i powiedzieć, ponieważ Ty, Ojcze, Boże Ojcze, nie oszczędziłeś Twojego pierworodnego, jedynego Syna, Jezusa Chrystusa i dałeś mi Go, bo Jezus został mi dany i umarł na krzyżu za mnie, dlatego też ja wzbudzę Ci potomstwo. I Gloriosa Trinita, moi drodzy, to jest wzbudzanie potomstwa Bogu Ojcu. To jest ewangelizowanie, to jest docieranie do coraz to nowych osób, które stają się na nowo dziećmi Bożymi, które stają się na nowo ludźmi wierzącymi. Pamiętaj, bracie, pamiętaj, kochana siostro, że Bóg Ojciec nie oszczędził swojego własnego, jednorodzonego Syna i posłał Go na śmierć za ciebie, abyś ty mogła, abyś mógł żyć. Dlatego też przyszedł czas wzbudzania Panu Bogu owego potomstwa. Chciałbym wam również powiedzieć, że miłość Boga to jest właśnie i miłość do ludzi, to jest dawanie siebie. To jest dawanie siebie, to jest to wzbudzanie tego potomstwa. Pamiętajcie, że na przykład niewidomy od urodzenia, możecie przeczytać o tym w 9 rozdziale Świętego Jana, zostaje uzdrowiony przez Pana Jezusa, kiedy Jezus proponuje mu, aby ten przeszedł do sadzawki Siloe. Ta sadzawka, to imię Siloe, ta nazwa oznacza posłany. A więc ten niewidomy jest uzdrowiony w momencie, kiedy jest posłany, kiedy wychodzi od siebie samego, prawda? Kiedy daje siebie samego. I kochani, misja, nasze wyjście od nas samych nas uzdrawia. To jest ta miłość. To wyjście to jest właśnie to rodzenie potomstwa. Zapraszam Was do tego, abyście ewangelizowali, abyście wychodzili na misję. I pierwszą misją, kochani, to jest właśnie miłość. Pamiętajcie, że miłość to nie jest kwestia zasięgu. Nie można kochać wszystkich. Pan Bóg nie kocha wszystkich, ale kocha każdego po imieniu. Franciszka, Filipa, Adama, Renatę, Annę i tak dalej. Kocha się po imieniu, kocha się każdego, a nie wszystkich. Dlatego też miłość to nie jest kwestia zasięgu, ale kwestia głębi, wejścia w drugiego człowieka, poznania jego tajemnicy, oddania siebie drugiemu człowiekowi. Czasami, kochani, realizujesz swoje powołanie, gdy koncentrujesz się tylko na jednej osobie. Na przykład masz matkę, która ma Alzheimera, czy ojca, który jest chory, albo dziecko na Parkinsona na przykład, i właśnie wejść w głębie, to jest miłość. I odwrotnie, czasami ktoś mówi, ja nie mogę zajmować się tylko jedną osobą, chorobą, którą ma Parkinsona na przykład, bo ja chcę żyć, bo świat czeka. Umiej zatrzymać się nad jedną osobą. Czasami tak trzeba, czasami tak trzeba, abyś nauczył się kochać. Kochani, zapraszam Was właśnie do tego, abyście otwierali siebie wzajemnie na miłość. Uciekajcie z tej przestrzeni konsumpcji, życia dla siebie, pod siebie i wchodźcie właśnie w tę przestrzeń daru, być darem dla drugiego człowieka. Funkcjonuje to tak, że Jezus właśnie zaprasza nas, abyśmy stali się chlebem eucharystycznym, tak jak On. A więc Jezus bierze nas, następnie błogosławi, łamie i rozdaje. Są to cztery słowa, kochani, które wam powierzam i którymi trzeba się sugerować. To jest prawdziwa miłość. Być wziętym przez Pana Boga, pobłogosławionym, złamanym dla własnego egoizmu, egocentryzmu i rozdanym w taki sposób, w jaki Pan Jezus chce, aby to się dokonało. Może takim przykładem konkretnej miłości jest również modlitwa Chiary Lubich, założycielki jednej z ważniejszych wspólnot charyzmatycznych. Otóż ona, gdy modliła się nad pewnym bezdomnym, który nie miał butów, pochyliła się nad nim i powiedziała: Panie Jezu, ja potrzebuję dla Ciebie butów rozmiaru 42. I wyobraźcie sobie, że za godzinę pewna kobieta przyniosła nowe buty właśnie z takim rozmiarem 42 dla tegoż człowieka. Właśnie widzieć w drugim człowieku Jezusa. Chiara Lubich nie modliła się o buty dla bezdomnego, ale o buty dla Jezusa, dla samego Jezusa. Widzieć właśnie w drugim człowieku Jezusa. To jest właśnie, powiedziałbym, definicja miłości. I pamiętajcie, że Jezus wzywa nas, Pan Bóg wzywa nas do miłości, posyła nas w kierunku miłości. I zazwyczaj to powołanie do miłości nie ma nic wspólnego jak gdyby z miarą, którą ja mam. Bo mi wydaje się, że Pan Bóg powołuje mnie, jak gdyby powinien powoływać mnie na zasadach mojej miary. My mierzymy, kochani, człowieka, do którego mam wyjść. Czy to jest ten człowiek, któremu mam pomóc, jaki on jest i tak dalej. Gdy Pan Bóg nam zleca pewną misję, Zleca nam misję, która nas przerasta, zawsze przerasta. Na przykład rodzi się dziecko Down, prawda? To jest misja, która mnie przerasta. Po tym można począć, po tym można poznać, że jest to misja Boga. Jeśli Bóg powierza ci coś, co jest większe od ciebie, bo Bóg jest większy od ciebie, to znaczy, że to pochodzi od samego Boga i Bóg da ci zawsze siłę, abyś mógł sobie z tym poradzić. Natomiast bójcie się zawsze takich wyjść z taką miłością, która jest zmierzona, która jest zważona, która jest tylko i wyłącznie naszą miłością. Do końca nie jestem pewny, czy to jest miłość Boga. Nie bójcie się wielkich wyzwań, bo gdy Bóg przychodzi do ciebie, zawsze proponuje ci jakiś projekt, który ciebie przerasta, ale wtedy On ciebie samym nie zostawi. Także życzę wam pięknych natchnień Ducha Świętego. Duch Święty jest miłością, aby posyłał was, rozsyłał was, abyście, jak mówił ostatnio papież Franciszek, zamieniali świat w dom. Zamienić świat, który jest czymś takim generalnym, ogólnym, w dom, kochani. Dom, czyli miłość. Starajcie się zrobić wszystko, aby wasze rodziny, aby wasze zakłady pracy, uniwersytety, szkoły, ulica, sąsiedztwo właśnie przechodziło tę wielką przemianę. Ze świata stawało się domem. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.